Cześć widzowie, dzisiaj sobie zagramy dwie rundy z Lampartem. Dobrze, niech on się. Lampart jesteś?
Tak.
To super. Zacząłem już nagrywać. Nie było mnie przez chwilkę, no ale no niestety problemy techniczne. Dwa filmiki chciałem nagrać, ale mi się nie zapisały w komputerze i musiałem... <laughs> No nie mogłem w ogóle nagrywać. Chciałem nagrać już chyba z 6 odcinków, ale dwa odcinki mi się nie zapisały i myślę, że ten mi się zapisze. Jeszcze mam dwa konkursy na 3 Harley, Rebirth Harley Quinn i 3 kilofy do niej. Można też wygrać plecaki i 2800 fałdolców. Co trzeba zostawić? Like, sub i komentarz. Biorę udział w konkursie. Lub po prostu wbić do mnie na tego. Lub wbić na Discorda, który będzie w komentarzu lub w opisie. Okej. Gdzie lecimy?
Nie wiem.
Wykrzywiono?
No spoko.
Jakby może będzie dzisiaj jeszcze na pewno odcinek z Minecrafta. Z Javy. Więc
Ja nie mam żaby.
ja mam Java. Ja będę miał Bedrocka dopiero 31 czerwca, mi się tak zdaje też.
Nie stać. Nie stać mnie. Nie stać na żabę. Nie mam tylko bedrocka.
Nie stać na Java. Właśnie, bo ja sobie już kupiłem.
Bo ja będę miał no 1 czerwca 100%. Będzie brakowało mi 9 zł.
Aha, to sadka.
Help.
Ile?
No.
Dobrze.
A broń żadnych nie mam.
Jakby on mało gra na klawiaturze. Lampart, więc on może dużo razy umierać.
Nie, zapomniałem, że to jest bez budowania. Chciałem się zabudować w gotowości.
Dobra, gotowość, czy nie?
Ja muszę sobie Glovo zainstalować, bo nie sponsoruję, ale muszę sobie Glovo, bo będę musiał wziąć coś później. Lub Kepsa, bo jakby nie sponsoruję Glovo, ale no fajnym jest serwisem, ale
A ja muszę iść na śniadanie.
dobrze. Nikt nie będzie zły.
To ja mam za dwu.
I przepraszam jakby za poprzedni odcinek, za powitanie moje, ale tego. No niestety, no zapomniałam włączyć komentarze i dlatego. Więc trochę może... Więc na pewno będę nagrywał shorty. Jakieś. Z Clash Royale'a jakieś. Na pewno będzie Minecraft. Minecraft będzie na 100%. Roblox, FNAF. Co jeszcze będzie jeszcze? No dużo rzeczy będzie jeszcze. Więc... Bo jakby ja nie gram tylko w Fortnite, mam mega dużo gier. No Fortnite polecam. No widzowie, właśnie, mam takie pytanie. Jak tam u was? No teraz jakby ja mam 3 dni wolnego, więc możecie napisać, co będziecie robić przez te 3 dni. Bo ja muszę dla was odcinki nagrywać. Codziennie będą może 3-4 odcinki. Nie wiem, jak nie będzie wam się to podobać, to mniej będę robił. Lub więcej. Albo nie więcej, więc nie wiem, bo jeszcze. Bo ja mam już historię w robieniu jeszcze. <clears throat> To z tego drugiego to ja żartowałem. Jakby co. Nieważne. Patrzyłem sobie, kto mnie zapraszał wcześniej, bo nie widziałem, bo sobie oglądałem fajny kanał. Mega kozacki. Wataha Królestwo.
Więc hop. No to jest chłopak. Bo jakby ja mam fajne rzeczy w namiocie, ale nie będę sobie ich wyjmował. No nie no. No i w sumie dobije. A, Lampard poszedł na śniadanie. To nie wiem, to ja sobie będę zamawiał w tym czasie Glovo, a nie wiem. Dobra, pogadam z wami nawet. Tylko będę cicho. Przecież to Glovo muszę za chwilę zamówić, bo jestem tak głodny. Już śniadanie zjadłem o 5 <laughs> rano. Bo chciałem nagrać dla was 3 odcinki rano i nagrałem. Znaczy nie nagrałem, bo będę nagrywać. No, może go zabije jakiś chłop. Chyba kończymy odcinek, widzowie. Bo dwie gry minęły, a on musi iść na śniadanie jakieś. Nie wiem, co on je. No. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Teraz będę dodawał odcinek. Cześć.